Serwus, dzień dobry, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta. Witam was wszystkich przednajserdeczniej w nowym filmie na moim kanale. Ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj jest bardzo ważny dzień, ponieważ jest szesnastego listopada i są to urodziny mojej wspaniałej, kochanej mamusi. I właśnie to dla niej, widzowie, jest ten odcinek, ponieważ w dzisiejszym filmie stwierdziłam, że na bok odłożymy wszystkie złe rzeczy, które dzieją się na Palionowie, czyli oczywiście kradzież zielonych, em, jakaś dziwna kooperacja Steve'a z Yetim oraz Bzykiem i Bobotem. To jest wszystko, słuchajcie, na bok, ponieważ dzisiaj są urodziny mojej mamy, której życzę wszystkiego najlepszego i wy również możecie w komentarzu złożyć jej życzenia. I tak swoją drogą na kanale vlogowym też taki fajny odcinek wleciał, gdzie dla niej prezent kupuję, więc również możecie oczywiście po tym filmie zobaczyć. W opisie macie na pewno link do tego kanału. No a ja już nie będę, słuchajcie, tracić czasu, ponieważ mamy naprawdę dużo rzeczy do zrobienia. Jak widzicie, tutaj powstało coś, powstały schodki, widzowie, na samą górę, ponieważ stwierdziłam, że właśnie w tym miejscu będzie zrobiony ten ogród. Tylko że tu jest na razie mega ciemno i musimy tutaj wszystko rozświetlić. Także widzowie, bierzemy się oczywiście do pracy, do pracy rodacy. Więc tak, zaczynamy i chciałabym to przede wszystkim yy, ładnie, widzowie, zrobić. Ładnie to bym chciała zrobić, zależy mi na tym niesamowicie. Musimy tutaj najpierw w ogóle porozsadzać te lanternki, bo nic kurde nie widać. Strasznie jest tutaj ciemno, więc pozwólcie, że ja to tylko najpierw zrobię. Okej, od razu lepiej. No i teraz, widzowie, bierzemy się oczywiście do dzieła. Mam tutaj bardzo dużo rzeczy. No i co, widzowie, zaczynamy oczywiście dzisiejszy odcinek. E, także let's go budowanie. Czy mam na to plan? Totalnie nie mam planu. Wiem tylko, że chciałabym, żeby tutaj były takie jakieś... O kurde, telefon mi spadł, sorry. Ścieżki zrobione, prawda, z e, tutaj, tudzież e, pięknego materiału, który nazywa się liście. Dobra, tutaj już zepsułam. E, więc tak, co bym chciała zrobić? Tutaj bym chciała na pewno coś zrobić, w sensie, żeby to był pierwszy jakiś ładny ogród, ponieważ to będziemy dzisiaj robić, słuchajcie, ogrody. Więc to musi być oczywiście dobrze przemyślane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, czyli słuchajcie, tutaj wychodzi na to i będzie kwadrat. Ty, no idealnie to zrobiłam. Niesamowita jestem. Dobra, widzowie, mamy tutaj pierwszy ogród. No i ogólnie tutaj będą takie wydzielone kwadraciki. No i tutaj oczywiście będą fajne, mam nadzieję, że fajne ogrody. Dobra, tutaj możemy, jak już to zrobiłam, to niech będzie, słuchajcie, i pociągnijmy tutaj już coś. Niech tak będzie. No cóż, kurde, nic tutaj nie zmienię już, niestety. Ale możemy za to oczywiście to zrobić wszystko ładnie i symetrycznie, więc lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siup. Więc to będzie coś takiego. Ej, chyba to dobrze zrobiłam, nie? Chyba to niedobrze zrobiłam. To miało być chyba na odwrót trochę symetrycznie. To powinno być jeszcze dwa. Czy ja to zrobiłam dobrze? Tak. To powinno być jeszcze dwa tego. No ale dobra, już tak, niech to tak będzie. Chociaż kurde, nie, nie podoba mi się to tak. To musi być tak, czyli tego nie może być i to będzie tak. Dobra, tutaj coś może być. Nie wiem co, ale coś tutaj będzie. <laughs> Okej, niech tak, słuchajcie, jest. E, więc tutaj oczywiście lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Także y, jest zbudowane, widzowie. Mam nadzieję, że ładnie będzie tutaj to wszystko wyglądało, tak jak mówię. Dobra, fajnie. Skończą, kończą nam się w ogóle powoli liście. Te liście są naprawdę, e, no ledwo, ledwo żyjemy w ogóle, bo no liście szybko nam schodzą. Tego akurat nie przemyślałam. Dobra, widzowie, robimy tak. Czekajcie, bo ja tutaj nie mam w ogóle żadnych rzeczy, żeby to niszczyć. Dobra. Niszczymy to.
Ja myślę, że... Kurde, wiedziałam, że nie będzie można tego stawiać na tym. Musimy jakoś w takim razie przemyśleć e, ładnie to miejsce, ponieważ chciałabym, żeby to oczywiście było pierwsze piękne miejsce, kurde, e, z którego będzie przede wszystkim, o kurde, jest tam problem jakiś, widzę, wylatywać woda jakaś, bo woda jest również ważna. Dobra, weźmiemy sobie ten andezyt, więc oczywiście, albo nie, mam lepszy pomysł, widzowie, ta woda będzie podświetlona. Kurczę, widzowie, ja to mam jednak, słuchajcie, myśli. Dobra, czekajcie. Pięknie. No i nice, widzowie. No i tutaj będzie oczywiście wypadać woda jakaś. Dobra, słuchajcie, niech tak będzie. Tylko zanim to my musimy tutaj ładnie, słuchajcie, wszystko yy, porobić. Dobra, czekajcie, bo tutaj są mega problemy jakieś z tego, co widzę. Okej, ej, co to są tutaj za jakieś bloki mnie blokują? Dobra, mega dziwne, mega dziwne, tego nie przemyślałam. E, dobrze, już jest git. Czy one mnie dalej blokują? Dobra, widzę, że tu jest po prostu jakiś blok widmo. To się ostatnio bardzo często na Palionowie dzieje. I nie wiem, co mam z tym zrobić, no ale słuchajcie, tak to jest. Dobra, dajmy sobie to do ręki. Albo nie, coś innego, kurde. Dobra, niech będzie to, bo to mi przeszkadza. Dobra, jest git, widzowie. I teraz tak, musimy oczywiście zrobić tutaj... Czekajcie, ja bym chciała, żeby to był strumyk. Mniej więcej, w sensie jakaś, nie, nie że strumyk, tylko wiecie, o co chodzi, że jakaś tutaj rzeczka, żeby coś tutaj, nie wiem, leciało se. Po prostu, żeby tutaj była woda. Myślę, że to będzie ładnie wyglądać. E, no i oczywiście dużo kwiatków, widzowie, dużo kwiatków, więc lecimy tutaj z czerwonymi tulipanami. Okej, możemy dać do kontrastu jeszcze białe jakieś tutaj. Proszę bardzo, będzie Polska biało-czerwoni, <laughs> dobra. Dobra, niech będzie. E, I lecimy teraz, of course, of course. Hmm, hmm, hmm. Możemy też dać oczywiście coś takiego i coś tutaj takiego. Dobra, i na tym będą, widzowie, e, świeczki, w sensie latarnia. Dobra, coś w tym stylu. Oczywiście musimy to doprawić jeszcze bone mealem, który ja tutaj gdzieś miałam. Dobra, pięknie, coś takiego. Tylko te wysokie trawiska trzeba zniszczyć, bo one mega są brzydkie. Kurde. Widzę, że tutaj musi nam odrosnąć niestety parę rzeczy. Okej, jest dobrze, słuchajcie, na ogół jest dobrze. Dobrze, więc w takim razie, skoro na ogół jest dobrze, musimy teraz zrobić baby nieskończone źródełko. Jest nieskończone źródło? Jest nieskończone źródło. Nice, tylko że widzę, że tutaj się coś psuje. To dobra, wiecie co, nie wiem, to palionowo ostatnio strasznie dziwa, jest dziwne, jak widzicie. W sensie, ja nie wiem, jak to się dzieje i czemu tak się dzieje, no ale no nic nie jestem w stanie niestety z tym, widzowie, zrobić. E, dużo problemów ostatnio niestety napotka-, na, napotykam e, i chłopcy chyba też, więc trochę przykra strona. Dobra, widzowie, tak to wygląda. To jest nasz pie-, pierwszy ogród, że tak powiem. Ej, fajnie to wygląda. Takie fajne źródełko. Tutaj bym dała z kolei w miarę symetrycznie wszystko, bo muszą być też mm, miejsca, gdzie są, y, gdzie są symetrycznie. Wiecie, o co chodzi, że to jest ładnie zrobione i tak dalej, więc to, bym, to, to byłoby to miejsce. I powiedzcie mi, w którą stronę słoneczniki padają? One chyba spadają w tamtą stronę, co nie? Wiedziałam, bo tam jest słońce. Więc w takim razie musimy dać coś innego i możemy dać to coś, ten busz cały. Dobra, coś w tym stylu. Okej, możemy tutaj dać znowu wodę. Dobra, to czekajcie, rozlejemy ją odtąd dotąd. Oczywiście musimy iść po nasze, do naszego źródła wody tutaj. I więcej dać tutaj wody, więcej, więcej, dobra. Nigdzie się nie leje, nigdzie się nie leje, jest dobrze, więc stąd kradniemy.
Nie wiem, widzowie, nie wiem dlaczego tak się dzieje i nie wiem, czym to jest spowodowane. Dobra, to mamy. I co jeszcze możemy tutaj dać? Może jak już tak lecimy na czerwono, to, to słuchajcie, kontynuujmy z czerwonymi rzeczami. Dobra, pięknie, to jest takie, takie coś. Ej, to wygląda mega ładnie, naprawdę. Myślę, że fajniej by to wyglądało, jakby to było na, wiecie, powietrzu, jakby tak ten, ale to jest taki specjalny, bo to jest ogród w środku, <laughs> więc no, myślę, że też jest dobrze. Dobrze, widzowie. E, jest fajnie, podoba mi się, więc teraz lecimy dalej. Oczywiście raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, siup. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No way, że to jest tak wyliczone. Ej, jestem aż w szoku. Myślałam, że nie będzie tak wyliczone. A jednak, widzowie, zarąbiście, jest fajnie, dobra. Bardzo mnie to cieszy. Oczywiście. Kurde, jak to tutaj zrobić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to tutaj też policzy, polecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zakręcimy w takim razie. Opcji, opcji. Dobrze, więc idziemy, widzowie. Tutaj bym chciała, bardzo mi zależy na symetrii, bo lubię, jak jest wszystko symetrycznie fajnie zrobione. Także tak też spróbuję to ogarnąć. Myślę, że tu jest zmiana biomu już niestety i to dziwnie wygląda dosyć, no ale okej, powiedzmy, że... O nie, nie tak, co ja robię? Powiedzmy, że nie aż tak to widać. E, tutaj oczywiście muszą być dwa. Ej, zarąbiliście, tak mi się to podoba, że to jest tak wszystko równo zrobione, naprawdę. Tylko najgorsze jest to, że powoli tracimy liście i to jest problematyczne. Ale nie jest aż tak źle. Dobra, widzowie, kolejny wydzielamy sobie kolejny segment. Dobra, czy jest to wszystko równo? I zarąbiście to wygląda według mnie. Myślę, że jakoś te ściany z andezytu trzeba podmienić i będzie fajnie. Tutaj w ogóle mogłoby powstać drzewo, tylko że tu jest nierówno, więc jednak nie mogłoby powstać drzewo, absolutnie, e, totalnie nie. Myślę, że tu gdzieś mogłyby być powstać po-, słoneczniki. Ej, dobra, jest bardzo dużo miejsca do robienia i musimy się tym, widzowie, w końcu zająć. Dobra, e, to będzie fajne, to będzie fajne do zrobienia, więc słuchajcie, robimy w takim razie oczywiście tym. E, siup, siup i siup. Dobra, tutaj będzie dużo latarenek, ponieważ to się przyda. Czekajcie, bo mam na to fajny plan. Dobra, tutaj zrobimy tak, tak. Tak, no kurde, nie umiem ich stawiać. I tutaj tak, czterdzieści cztery, dobra, mamy to. E, myślę, że tutaj też zrobimy malutkie bajorko. Jednak, słuchajcie, jeziorka fajnie wyglądają według mnie. I mają taki swój urok, więc y, fajnie byłoby tutaj też coś takiego zrobić. Dobra, spróbujemy nieskończone źródełko walnąć, tak żeby nam nie znikała woda w magiczny sposób. No właśnie, taki jak tutaj i tutaj. Nie, widzowie, ja nie mam siły, ja nie mam siły do tego, serio. Dobra, o dziwo działa, nice. E, strasznie mnie to denerwuje, naprawdę, mega mnie to denerwuje. Dobra, lecimy tak. E, tutaj oczywiście możemy tak jakoś ten, ten mus dywanik, nie wiem jak to się nazywa, no ale e, to jest mech chyba. Jak jest mech? Moss, okej, to nie mus, tylko moss, sorry w takim razie. E, i co my tutaj mamy? Ej, to jest bardzo fajne. Dobra, to też trzeba użyć, to też tego trzeba użyć, tam też chcecie do tego, kurde, come on. Do tamtego jeziorka również tego musimy użyć, ponieważ to mega ładnie wygląda. Dobra, fajne. Nie wiem, co to jest, to są jakieś lilie i one też troszeczkę światła dają, także hmm, czemu nie? Wydaje mi się, że spoko opcja. No i teraz oczywiście dajemy też te krzaczki tutaj.
Dobra, może być. I mam jeszcze ten, ta, tą zwykłą azaellę. Azlelle. No, nieważne, słuchajcie, to coś, więc słuchajcie, to też damy. Mm, to bym myślę, że mogłabym tutaj postawić. Dobra. Coś takiego i coś takiego. Dobra, jest fajnie. To będzie różne, widzowie, to są, to jest różne środowisko, prawda? Wy musicie mi uwierzyć, że to tak, tak to ma być, widzowie. Tak to ma wyglądać i tak ma... Tak wygląda życie, widzowie, tak wygląda świat. Dobra, czekajcie, bo tutaj mi to nie pasuje. Okej, to też trzeba wywalić. No kurde, i teraz będzie się cały czas ta wysoka trawa robić? No fajnie. Ja nie chcę wysokiej trawy, no. Jasny gwint, okej. To wysoka trawa jest brzydka. Dobra, jak na razie mi się ten pierwszy najbardziej podoba, widzowie, ogród. Ale jest wszystko spoko. Dobra, to teraz możemy, widzowie, tutaj zrobić. Tutaj możemy po prostu zrobić jakiś, yy, coś, jakiś wzorek, że tak powiem, albo na przykład na zmianę, czy coś takiego, wiecie o co chodzi. Także myślę, że to by było spoko. Czekajcie, bo to nie wyjdzie, to tak nie możemy, nie możemy, tak, nie, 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 jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Lecimy tak. Tak, tak, dobra, tak, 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 tak. Dobra, jakiś ognisty kolor tu jest i powiedzmy, że będzie do tego pasował biały. Myślę, że zawsze biały pasuje do wszystkiego, więc w te wolne miejsca teraz, słuchajcie, uzupełniamy biały kolor. Dobra, to mają być piękne ogrody botaniczne, prawda? Dobra, słuchajcie, normalnie ogrody U J-u, pięknie. <laughs> Pięknie, pięknie, pięknie. I wygląda to cute według mnie. To wygląda turbo cute. Ja mogę to normalnie, słuchajcie, opodatkować i kurde, to będzie kolejny biznes, jak tylko dostanę pieniądze, że tak powiem. Także wydaje mi się, że to jest mega opcja, widzowie. To jest super pomysł. Kto by nie chciał iść do y, ogrodu? To bardziej, że mam tutaj samych chłopaków. Ja myślę, że każdy z nich marzy po prostu o pobycie w ogrodzie. Dobra, mamy tutaj jeden wodospad. Myślę, że dwa wodospady na jednym miejscu to jest za dużo. Myślę, że tutaj byłby świetny wodospad w tym miejscu. Tu jest środek. Czy gdzie jest środek? Bo on to, tak, tu jest chyba środek. On mógłby być potrójny, widzowie. Ten wodospad, czekajcie, ja tutaj się podsadzę tą azę, aha, nie podsadzę się azelą, no tak. E, w takim razie podsadzę się andezytem i muszę to wywalić, to i to, ponieważ tutaj musi być oczywiście ta latarka. Dobra. No i teraz zrobimy, czekajcie, moment, to trzeba zniszczyć. I chyba, że tutaj zrobimy całą wodę. Dobra, widzowie, tutaj będzie wszystko z wody w takim razie. Tu będzie tylko i wyłącznie woda. Tak to zrobimy. Okej, widzę, że tam są... Tam jest to moje laboratorium podziemne, więc musimy uważać. Dobra, siup, siup i siup. I teraz znowu musimy ogarnąć ładnie wodę. Kurde, mam tyle ekwipun- ekwipunku rzeczy. No i fajnie, no i zepsułam moją wodę, ekstra, widzowie. Musimy teraz iść po nową. Dobra, <laughs> szybka akcja tutaj do tego źródełka. Proszę nie znikać. Ej, serio, mega denerwująca jest ta woda, nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, lecimy, widzowie, lecimy, lecimy. E, naprawiamy tutaj i robimy sobie z tego ładną wodę i zaraz puścimy tam, widzowie, o kurczę, wodospadzik. Kurczę, powódź. No dobra, widzowie, szczerze, to wygląda mega fajnie według mnie i naprawdę nadaje takiemu, takiego czegoś, widzowie, temu pomieszczeniowi, więc bardzo, temu pomieszczeniu, więc bardzo mi się to podoba. E, I teraz tak, e, dajemy tutaj, widzowie, jakieś Dziwne rzeczy, bliżej niezidentyfikowane, jakieś lilie i inne takie śmieszne rzeczy, więc to oczywiście też dajemy, bo to jest strasznie fajne. Dobra, cokolwiek to jest. No i fajnie, widzowie, no i zarąbiście. Zostały nam dwa w takim razie ogrody do ogarnięcia. I tak, bardzo, bardzo bym chciała ogarnąć te słoneczniki, więc widzowie, pozwólcie, że te słoneczniki tutaj będą miały swoje miejsce. Także e, lecimy w takim razie z tematem i muszą mieć one też dużo światła, ponieważ to są w końcu słoneczniki, co nie? Hello. E, dobra, czekajcie, potrzebuję siekierki, więc musimy tutaj dać światło. Czy to jest dobre? Dobre? Nie, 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 to mi się nie podoba, czekajcie, to nie może tutaj być. A to nie może być tutaj, tylko to musi być tutaj. Dobra, i tak będzie lepiej, widzowie. Tak będzie o wiele lepiej, dobrze, podoba mi się, więc zaraz, kurde, no nie, no nie wytrzymam. Nie umiem w ogóle stawiać, widzowie, tych lampek, bo nie mam, okej, cela. Dobra, udało się. Let's go tutaj. Tutaj i tutaj. Dobra, pięknie, no i teraz sunflowery, super słoneczniki. No i one oczywiście lecą tutaj. Dobra. Nie wiem, czy ich dawać maksa, no ale to jest ogród, widzowie, no nie? To jest ogród, więc tutaj chyba fajnie byłoby mieć właśnie tego maksa. Dobra, i to też tu w takim razie i tutaj. Czekajcie, bo tutaj posadziłam jednego za dużo. No i lecimy też tu. Dobra, jest git. Jest git. Słoneczniki spoko? Mam nadzieję, że tak. Dobra, i teraz w takim razie może dajmy tu jeszcze to. W sensie niech tutaj jest, niech tutaj też rosną jakieś inne kwiatki poza słonecznikami, wiadomo. Dobra, fajnie, oczywiście ta trawa nie może się, nie może być normalna, nie może być niska, musi być wysoka, kurde mol. Ale okej. I jest, słuchajcie, dobrze, jest dobrze. To teraz nam w takim razie zostało ostatnie miejsce. No i oczywiście poza tym zostało nam wykończenia, czyli tutaj te rogi, żeby to nie było takie kwadratowe, tylko tutaj trzeba coś wyżłobić ładnego i tak dalej, ale to się zajmiemy, to tym się zajmiemy, widzowie, kiedy indziej, na pewno nie dziś, ponieważ czas nagli, widzowie, czas nagli. No i teraz czas na ostatnią rzecz, no i tutaj oczywiście tego jeszcze lilię, lilię, widzowie, lilii nie było nigdzie, więc myślę, że lilię też trzeba ogarnąć, jakieś ładne miejsce, ale jak to zrobić? Nie mam bladego pojęcia. Musimy sobie aż zjeść ziemniaka, bo jestem trochę głodna. Także przydałoby się coś wszamać. Okidoki. Eee, I teraz tak, to na pewno musimy stąd usunąć. I możemy dać w jakichś randomowych miejscach po prostu yy, tym razem latarenki. Pięknie i pięknie. No i teraz wiecie, popostawiać w różne miejsca lilie. Myślę, że tak randomowo je ułożymy, bo nie mam szczególnie pomysłu, ale one żeby były w miarę blisko siebie. Dobra, i teraz ostatnia rzecz to jest bone meal, czyli oczywiście więcej trawy. Dobrze, wydaje mi się, widzowie, że praktycznie skończyliśmy już. Jest tu fajne miejsce, jest tutaj dużo zieleni. Jedyna rzecz, na, jedyna rzecz, nad czym się zastanawiam, to te ścieżki, czy by nie przemienić je czasem na smooth sandstone, bo wtedy to no, nie może być aż tak dużo tej zieleni, nie? Wiecie, o co chodzi. Tutaj by się przydało cokolwiek innego ogarnąć. E, także czekajcie. Myślę, że dobra, zrobimy to, bo będzie to ładnie wyglądać, także szybko to podmienimy. I widzowie, trzeba też ten ogród nazwać, ponieważ każdy ogród ma oczywiście swoją e, nazwę. Także ten również trzeba nazwać, więc wydaje mi się, że to będzie ogród, ogród Moniki, widzowie, ogród Moniki, to jest to, jest to, to jest to, Santa Monika jakaś, coś takiego, tutaj coś, coś, coś takiego pomyślimy, widzowie. Ja myślę, że to będzie dobra nazwa. E, oczywiście Z okazji tego, że to jest ogród w końcu dla mojej mamy. Więc to, widzowie, trzeba ogarnąć, więc lecimy z tematem tędy. Czekajcie, to też, to też, to też. No i trzeba też ładne schody zrobić i to wszystko, ale to myślę, że na spokojnie ogarniemy. Uwielbiam robić takie projekty w momencie, kiedy mamy dwie prezentacje do zrobienia i e, napisać jakiś esej na angielski. To jest super sprawa. O kurde, bele, fix. Dobra, trochę się tutaj wpadło mi, nieważne. E, to jest moje laboratorium, dobra, wy zresztą wiecie, co to jest. Dobrze, więc e, bierzemy to, to, to i oczywiście ładnie smooth sandstone'em e, budujemy drogę, widzowie, budujemy drogę. Dobrze, cyk, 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 hop, ekstra, ekstra. Teraz lecimy z tematem tutaj. Niewiele nam, widzowie, zostało, niewiele nam zostało, tak naprawdę jesteśmy już na, e, na końcówce, na półmetku bym powiedziała, tylko że z tego co... O kurde. Co tu się wydarzyło? Tylko z tego, co widzę, to nie starczy nam bloków, tak myślę. Hmm. Myślę na sto procent, że nam tych bloków nie starczy, ale spoko. Un poco loco, widzowie, nie przejmuję się tym, po prostu pójdę i, i to wykończę najwyżej kiedy indziej. Albo po odcinku czy coś, ale nie wiem, czy mam ten... Chociaż mam na pewno. Nie, nie mam na pewno, na sto procent nie mam. Na sto procent nie mam tych bloków, widzowie. Ja nie wiedziałam, że aż tyle bloków mi tutaj się przyda, dobra, tych smooth, kurde. Skąd miałam wiedzieć, że, że tyle będę ich używać? No dobra, ale w każdym razie skończę to po odcinku, od razu po odcinku obiecuję, że lecę i kończę. Ale po prostu nie chcę przedłużać, ponieważ ten odcinek trwa już siedemnaście minut, e, więc przydałoby się go już, chcecie, widzowie, powoli zakończyć. Także tak to wygląda, widzowie. Ogrody, ogrody, nie wiem, jakoś, jakoś nazwę z Moniką, jakieś moniczne czy coś. W następnym odcinku obserwujcie i na pewno się dowiecie, jak nazwałam te ogrody. Także no, tak to wygląda. Wydaje mi się, że jest cool, jeżeli macie jakieś sugestie, co tutaj zmienić, co tutaj dodać, co odjąć, co wam się nie podoba, no to koniecznie oczywiście dajcie znać w komentarzu. E, wszystkie komentarze czytam, także śmiało wpadajcie. E, myślę, że, że fajnie to wygląda. Tutaj by się przydało jeszcze jakieś oświetlenie, ale to tam z góry po prostu. Oświetlenie z góry, widzowie. E, pozmieniam to tak, żeby było dobrze i tyle w temacie. Także ja wam bardzo dziękuję za to, że byliście do końca. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcinek podobał. Widzimy się jutro o godzinie osiemnasta trzydzieści. Pamiętajcie, że mam też kanał vlogowy i to właśnie był vlog z y, kupowania prezentu dla mojej mamy. Także wbijajcie koniecznie na kanał vlogowy. No i co? Widzimy się jutro. Miejcie się dobrze. Pa, pa!